Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku WANTED. Szukamy Boga cały czas i ostatnio uświadomiłem sobie nową odsłonę Pana Boga, która wcale nie jest taka oczywista, a jednocześnie do mnie to dotarło bardzo mocno, że w ten sposób też Pan Bóg działa i warto o tym powiedzieć i warto na to zwrócić uwagę. Zrodziła mi się ta myśl podczas rozmowy. Mieliśmy w kuchni taką rozmowę z panią Białkowską na temat naszej działalności na Zielonej razem z braćmi, z ojcem Wojtkiem, Tomkiem Biłką i ojcem Maćkiem Biskupem, żebyśmy próbowali jakoś ponazywać. Tak nas pani Monika pytała, dlaczego właśnie podczas pandemii szczególnie, ale nie tylko, no bardzo wiele osób odnalazło się i korzystało i do dzisiaj są wdzięczni za to, co my to robiliśmy tutaj na Zielonej podczas pandemii. I ja pozwoliłem sobie odpowiedzieć, że tak naprawdę nie wiemy, dlaczego to zadziałało, prawda, że to było nieprzewidywalne, że pewnie wiele różnych rzeczy. To, że tu byliśmy, że chciało nam się to robić, że ta nasza kaplica jest taka, <laughs> nazwijmy ją fotogeniczna, to znaczy to wszystko jest tak bliżej, jakoś łatwiej może wtedy odnaleźć podczas liturgii, podczas mszy świętej, podczas Triduum Paschalnego. Wielu ludzi mówiło, że właśnie razem z dziećmi mogli na spokojnie być i wszystko dokładnie obserwować, co dzieje się podczas Triduum Paschalnego, bo zwykle, no zwłaszcza u Dominikanów, jeżeli jest tłok wielki, tłum ludzi, to trudno zobaczyć, co właściwie się dzieje, nie jesteśmy tego aż tak świadomi. I oczywiście można pomyśleć, ach, jeszcze by się dało dużo lepiej, bo takie myśli też mamy, ale cieszymy się, że rzeczywiście tak wielu ludzi z tego skorzystało, więc trochę nie wiemy, trochę widzimy takie prawidłowości, to, że też wcześniej jakoś tym się zajmowaliśmy, robiąc dominikanie.pl, więc te wszystkie medialne rzeczy nie były dla nas tak obce. Ale podczas tych wypowiedzi dotarło do mnie, Że w taki sposób właśnie działa Duch Święty. Że już wcześniej wszystko przygotowuje. Tak jak czytamy o tym w Biblii. Że to się nie zaczyna dziać, to co robimy, dopiero w tym momencie, kiedy zaczynamy to robić. Że wcześniej już byliśmy w taki czy inny sposób uzdolnieni do tego, by to robić. Jeżeli jesteśmy jakoś otwarci na Boże prowadzenie, na Ducha Świętego, to On nas tak poprowadzi, żeby potem przez nas usłużyć tym, którzy przyjdą dopiero za jakiś czas i będą chcieli się czy z Panem Bogiem spotkać, czy skorzystać z naszej służby. Że to się dzieje już dużo, dużo wcześniej, że dużo wcześniejsze już są te zamysły. Może to jest szczególnie w okresie Bożego Narodzenia, ale też myślę, że w innych okresach także jakoś szczególnie widoczne, że to przyjście Pana Jezusa, przyjście Mesjasza było już wcześniej wielokrotnie i na różne sposoby zapowiadane, ale też choćby przygotowywane przez Jana Chrzciciela. I Jan Chrzciciel był przygotowywany, i myślę Maryja i Józef, że byli w stanie odpowiedzieć na to, co się ma stać. Że Pan Bóg już wcześniej o to zadbał, wcześniej to przygotował. I to jest może takie niezauważalne, a potem dopiero się jakoś składa. I można powiedzieć też nie wiemy, ale warto też zobaczyć ten zamysł Pana Boga. Nie? W tym sensie pozytywnym, może już teraz tak wyskoczę trochę do przodu, to znaczy też, że warto, że naprawdę warto być każdego dnia otwartym na Boże natchnienia, wsłuchanym w Boga, żeby On mnie przygotowywał do czegoś, co na ten moment tego jeszcze nie ma, czy tego nie widać, ale On już wie, co się wydarzy w naszym życiu i do tego nas wyposaża, i do tego nas przygotowuje. Też choćby tego doświadczyłem na Lednicy, też o tym już wspominałem. Sam się dziwiłem, że te wszystkie moje dary, talenty, które wcześniej były jakoś ukształtowane, przygotowane i w sensie Bożym, ale też w sensie ludzkim zwyczajnie, że to czy tamto umiałem zrobić, że dokładnie miałem takie wrażenie, że ja tam idę jak po sznurku, to znaczy robię dokładnie to, co potrzeba zrobić. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej zostałem jakoś w taki czy inny sposób do tego przygotowany, że mogę pójść do telewizji, bo umiem, do radia, bo umiem napisać coś, bo umiem nagrać coś, bo umiem wypowiedzieć się, bo umiem coś napisać, podpisać, <laughs> nie wiem, z kimś się spotkać, bo umiem i tak dalej, i tak dalej, prawda? Że tego wydawało się tak dużo, A jednocześnie każda z tych spraw była wcześniej przygotowana. Też jeszcze jedną mam myśl a propos tego, jak byłem klerykiem jeszcze dominikańskim i kolejne zadania były mi polecane. Takie, które wydawało mi się, że przed chwilą jeszcze nie mam o tym zielonego pojęcia i się kompletnie do tego nie nadaję. Po prostu Pan Bóg jakoś tak mnie prowadził, przygotowywał, że gdy przyszło to zadanie i tak było, że co pół roku zmieniały się te zadania podczas studiów, to właśnie ja po prostu je podejmowałem i czułem się do tego jakoś przygotowany na ten moment. Co oczywiście nie było tak, że <laughs> jest niewymagające, czy że nie trzeba się douczyć, dokształcić, czy jeszcze to, czy tamto jakoś dorobić, tak powiem brzydko, tylko no po prostu no jakby miałem z czym wystartować. Potem też miałem potrzebne, nie wiem, <laughs> zasoby, kompetencje, zdolności, żeby inne rzeczy robić, czy dopełnić tych, które jeszcze potrzebują dopełnienia. Więc no akurat dokładnie to się wydarzyło. I mógłbym tak się cofać do kolejnych, kolejnych wcześniejszych okresów mojego życia, że tego doświadczałem. No pomyślcie, jak to jest w waszym życiu. Czy to, co robicie teraz, czy widzicie, że do tego jakoś byliście wcześniej przygotowywani, jakoś kształtowani, czy nie macie tego doświadczenia, nie? Albo właśnie, że tak się przejmujecie różnymi sprawami, które spadają, wydaje się, jak grom z jasnego nieba, a tak naprawdę coś już jest przygotowane i no, do wielu rzeczy, nie wiem, myślę o cierpieniu, chorobie, nawet śmierci, no nigdy się nie przygotowujemy, czy nie przygotujemy odpowiednio, czy wystarczająco. Ale to nie o to chodzi, żeby od razu być gotowym, tylko być uzdolnionym i potem razem z tą sprawą, z tym zadaniem jakoś się rozwijać. Więc patrząc na Pana Jezusa <laughs> nowonarodzonego, patrząc na Maryję, patrząc na świętego Józefa, też można tak powiedzieć, czy oni się do tego nadawali, patrząc na apostołów, czy oni się do tego nadawali, ale czy Bóg ich nie uzdolnił, czy ich nie przygotował wcześniej? Nie?
Mówię to też z całą świadomością, że można się przestraszyć, to znaczy można nie pójść za tym, co otrzymuję, choćby jak w przypowieści o talentach, tylko zakopać to, wycofać się. Uznać jednak, że ja się do tego nie nadaję, że nie jestem wystarczająco przygotowany. I nie chodzi mi o to, że czasami trzeba odmówić, bo rzeczywiście nie jestem wystarczająco przygotowany, na czymś się nie znam, czegoś nie umiem po prostu, więc trudno, żebym się na to zgadzał. Natomiast w tych sytuacjach, które trochę mnie przerastają, ale jednocześnie są jakoś ze mną zgodne. Czy ja umiem zaufać, że wystarczy mi łaski, wystarczy mi zdolności? Czy teraz akurat przychodzi mi do głowy, że można stanąć na progu ziemi obiecanej i przestraszyć się takich czy innych olbrzymów i potem zasuwać po pustyni 40 lat. Nie? Można też tak. Ale czy nie było wystarczająco dużo łaski, żeby wejść do ziemi obiecanej? Nie? Żeby zaufać? Naprawdę Pan Bóg, wierzę w to głęboko, nas przygotowuje do tego. Uzdalnia do tego. Ja chcę dzisiaj uwielbić Pana Boga za to, że to jakoś sobie uświadomiłem, że czy robię to, czy tamto, to wcześniej już Pan Bóg we mnie pracuje i już to razem ze mną przygotowuje. A że ja też chcę razem z Nim to przygotowywać i być do dyspozycji każdego dnia, żebym przygotował się jak najlepiej. Czego i Wam życzę. <laughs> Uwielbiajmy Boga, bo On naprawdę przychodzi i pozwala się znaleźć.